A my jesteśmy w naszym ulubionym miejscu, czyli na lotnisku. Dzisiaj duży ruch, ale jakoś tak wszystko idzie płynnie. W ogóle mam wrażenie, że im dalej w las, tym...
A wiecie, że jak zjemy obiad, to polecimy samolotem tam na wakacje do hotelu.
Tak, Henio jedzie do swojego ulubionego hotelu, który my też bardzo, bardzo lubimy. I Tadeusz też. Tak, Stasia nie ma z nami, bo Staś jest na stażu. Wrócił z Paryża wczoraj, wczoraj spędzaliśmy dzień razem.
Bo jest z nami tata. Mój tata.
A teraz jedzie na staż, więc też go nie ma niestety z nami. No ale takie to już jest to dorosłe życie. A my jedziemy sobie odpocząć, pobawić się i spędzić czas razem.
A jeszcze ja zjem pizzę.
Żeby nie było, że u nas jest tak wszystko idealnie i perfekcyjnie. To właśnie
Mamy przeciwwagę.
mamy totalną przeciwwagę. No, taką małą przygodę dzisiaj przeżyliśmy na lotnisku.
Rozenek Majdan.
Znaczy, tak, to też. Natomiast przygodę taką mamy małą, ale to może nagram, jak pan skończy mówić. No powiedz, Siuniu, co tam się dzisiaj działo? Znaczy, to jest w ogóle, słuchajcie, absurd.
Ja powiedziałem, że to jest jeden wielki koszmar.
Przypominam, mieliśmy wylecieć o 8, a jest godzina 12.
8:20.
A jest godzina 12, my nadal jesteśmy na Okęciu. Jupi. W ogóle przeszłam przez wszystkie bezpieczeństwa możliwe.
A jeszcze my jedziemy pizzę.
Najlepiej jak ten pan, który jak drugi raz przechodziłem przed odprawę, tak patrzył na mnie dziwnie, mówi, to co drugi raz? Ja mówię, nie, mam brata bliźniaka.
Niam, niam.
<laughs> Dosłownie. Zaraz wam opowiem wszystko. Nie wiem, jak opowiedzieć tą historię tak, żeby była logiczna. Wszystko zaczęło się od tego, że Radzio zostawił pokrowiec w domu.
Chronologicznie od samego początku, tak.
Zostawił pokrowiec w domu, ponieważ on podróżuje ze swoimi marynarkami w pokrowcach.
Co w sumie nie miało wpływu, no ale
I tutaj rozpoczął się ciąg nieszczęśliwych zdarzeń.
to prawda. Pierwsza wpadka. Moja, jak się okazuje, błaha i tak naprawdę przykryła ją kolejna katastrofa.
Słuchajcie, to było tak.
No i później jak ta lawina ruszyła, to tu zamieszanie, tu bagaże, wiecie, jaką mam skłonność do tego, żeby spakować za mało rzeczy. Więc pełno tych toreb, tego wszystkiego, w ogóle masakra. No i po drodze jeszcze spotykamy znajomych, siedzimy z nimi, rozmawiamy, super jest, fajnie, plany na dzisiaj, dobra, idziemy, wszystko fajnie.
Lecących też do Antalii tym samym.
Lecących tym samym samolotem, co my do Antalii, my już siedzimy w samolocie, wszystko super. I w tym momencie Radzie zadaje przytomnie pytanie, ty, a gdzie jest twoja kabinówka? Ja mówię, nie wiem, a pakowało się? A Radzie mówi, no właśnie jej nie pakowałem, w sensie na górę, więc gdzie ona jest? I ja po prostu, słuchajcie, szok. Bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona jest. Tadek. I tu pojawił się Tadek, Tadeusz.
O Boże, dobra, znów ja. Tak, ja.
I w tym momencie Tadek, przypominam tylko, był odpowiedzialny za tą kabinówkę. Nagle robi się blady, zielony i też nie pamięta, gdzie ona jest. Więc ja wyskakuję prawie że z lecącego samolotu i zaczynam jej w popłochu szukać. No i opowiadaj, Pysiula, co było dalej.
Nie, bo jeszcze pominęłaś ważny fakt całej tej historii, że wtedy, kiedy ja zapomniałem swojego pokrowca, to zostawiłem was na 5 minut samych, no może na 15.
A ja w tym czasie ogarniałam tego Ubera, bo ja zamawiałam aplikacją, więc ja po prostu tu muszę dzwonić, tu on do mnie dzwonił, ja jemu tłumaczę.
To już ogarnąłeś to wcześniej.
Ogólnie pilnowałam Henia, bo najważniejsze było, żeby Henio się nie zgubił.
Ja biorę tą z pokrowca, spotykamy się już po odprawie, wtedy, kiedy ci prześwietlają torbę, no i sobie idziemy do restauracji czy gdzieś.
Radziu też nie zauważył, że nie mam walizki.
To wtedy nie zauważyłem, aż dziwne, no ale mimo wszystko nie podejrzewałem, że można gdzieś ją zostawić.
Skracając historię, okazało się po przebiegnięciu całego lotniska, bo wypadłam z tego samolotu, było jeszcze chwilę, więc miałam cały czas nadzieję, że zdążę na ten samolot. Wypadłam, przechodziłam przez wszystkie bramki bezpieczeństwa, coś, bo przypominam, Turcja jest poza strefą Schengen, więc jeszcze przechodzisz przez to dodatkowe security. Tu coś. Jedyne, co dobre z tego wszystkiego, to to, że słuchajcie, formę mam olimpijską. Naprawdę, biegałam jak sarenka po tym lotnisku. Bez zadyszki, bez niczego. Jedyna zadyszka, jaką miałam, to z nerwów.
I okazało się, już skracając historię, byłam we wszystkich sklepach, w których byliśmy, a my zawsze przyjeżdżamy wcześniej, żeby się nie spóźnić, więc mamy bardzo dużo czasu na te różne spacery po sklepach, więc chodzimy po wszystkich. Więc ja musiałam przez te wszystkie sklepy przejść i nigdzie nie było tej walizki. No i mów, Pysiuniu, co było dalej.
No i po prostu dalej poprosili nas, żebyśmy wysiedli z samolotu, bo nie wracasz i nie wracasz.
No bo ja biegam w popłochu po lotnisku w świetnej formie.
Mimo tej dobrej formy to jednak nie wystarczyło.
Biegam i biegam, bo nikt nie wiedział, gdzie ta walizka jest. A ja już w pewnym momencie w desperacji mówię, w dupie z tą walizką, zostawiam ją i tyle. Tylko później serce mnie zakuło, bo w tej walizce były buty, więc no nie, no już później sobie pomyślałam, że jednak nie byłby to opłacalny biznes. A po drugie, to jest też kwestia po prostu bezpieczeństwa
No przede wszystkim.
takiego, no przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa też innych podróżnych, bo oni, jeżeli ktoś zostawi bagaż, no to mogą go próbować jakoś w warunkach specjalnych otworzyć, żeby separować, w ogóle jakieś blokady, whatever. No w każdym razie, skracając tę historię, że nie odebraliśmy tej walizki z security. Czyli jakby jak przechodziliśmy przez security, tu wzięliśmy, tu torba, tu radio, tu Uber, tu Henio, tu coś.
Nie, no mnie nie było wtedy jeszcze.
I w tym amoku wzięliśmy wszystkie torby poza jedną walizką podręczną. Do tej pory, zabijcie mnie, nie wiem, jak to się mogło wydarzyć. I później zaczęliśmy przez 1,5 godziny chodzić po wszystkich sklepach, knajpach i w ogóle bez walizki, której nie zauważyliśmy, że nie mamy.
Już skończyłaś to, że nas wyprosili grzecznie z samolotu i nie polecieliśmy, tak? To już jest koniec tej części.
Znaczy, no ja jeszcze miotałam się w tej swojej olimpijskiej formie po tym lotnisku, żeby zdążyć. I mimo mojej olimpijskiej formy po prostu, no niestety poproszono Radosława i dzieci o wyjście z samolotu, ale teraz jeszcze lepiej, żeby było. Nie dlatego, że nie mogą lecieć, no bo mogliby lecieć, dlaczego mieliby nie lecieć? Tylko ja wybiegając w poszukiwaniu walizki, wzięłam całą kosmetyczkę, w której mamy wszystkie dokumenty, więc zabrałam ich paszporty.
No nie, ale przecież bez ciebie byśmy nie polecieli, no jak?
A nie, a jakby wam, dlaczego nie?
Nie, no i Heniu się pytał, gdzie jesteś, to co?
No w każdym razie i tak by nie mogli polecieć, bo nie mieli paszportów. No więc cała akcja się zaczyna, bo musimy odebrać swoje bagaże, które musieli wyładować z samolotu i tylko to dobrze, że w ogóle je wyładowali z tego samolotu. No więc teraz jesteśmy na etapie, w którym w którym wysadzili nas wszystkich z samolotu i idziemy na dół odbierać bagaże. No i mów dalej, Radziu. Trochę ci nie widać.
Generalnie po odebraniu bagaży
Poczekaj sekundkę.
za chwilę mu coś powiem, Silikon, zaraz. I w takim razie szukamy możliwości dolecenia do Antalii jeszcze dzisiaj, no bo szkoda każdego dnia.
Wakacje, środek, Turcja bardzo popularny kierunek. Ogólnie cyrk, nie ma biletów. Bezpośrednich zapomnij dzisiaj. Co więcej, zapomnij bezpośrednie jutro. Więc mimo że były takie loty na tablicy, ale wszystko powykupowane. No więc w efekcie w nie najbardziej okazyjnych cenach kupujemy bilety przez Kraków. Kraków i w Krakowie przesiadka i Antalya. I super, już myślimy, że nasza przygoda się skończyła, ale
Ale to nie jest najszczęśliwszy dzień,
i kiedy już poszliśmy, kupiliśmy te bilety, oczywiście po drodze szarpaliśmy się z bagażami, opowiadałam mamie, koleżankom i wszystkim ogólnie tu się dzieje, tam się dzieje, dobra, w końcu dotarliśmy tu do bardzo miłej knajpki, w której można zjeść pizzę. I powiem zupełnie szczerze, drugą dzisiejszego dnia, bo pierwszą jedliśmy przed tym wylotem, o którym mieliśmy lecieć. I co się okazało, Radosław?
że dostaliśmy bilety bez miejsc, czyli czekamy w kolejce, być może ktoś nie przyjdzie.
Ale okazało się, że niestety wszyscy przyjdą, bo po prostu jesteśmy tymi, którzy kupili bilety, nie mając tego świadomości oczywiście, na samolot, który jest overbooked i po prostu jest więcej sprzedanych biletów niż miejsc w samolocie.
Co wiadomo, że się raczej nie zdarza.
Cyrki takie, słuchajcie, na tym lotnisku. No bo oczywiście wiadomo, że humory średnie w takiej sytuacji, awantury, bo my jeszcze obydwoje jesteśmy ultrawybuchowe charaktery, więc jak takie rzeczy się dzieją, to u nas jest głośno. No więc ogólnie powiem wam tak z przytupem ten dzisiejszy poranek, naprawdę. No powiedz, co się dalej wydarzyło, bo Radosław właśnie poszedł do okienka I przyniósł nam nowe, świeże wiadomości.
Przyniosłem update świeży. No, że raczej tam nie będzie wolnych miejsc, chyba żeby ktoś nie przyszedł. No co jest oczywiste, że 4 miejsc trudno będzie uraczyć, że akurat 4 osoby aż spóźnią się albo zrezygnują z tego lotu, więc musimy czekać do końca.
Musieliby być nami i zapomnieć kabinówki.
Musi być jakaś kolejna rodzina Griswoldów. Już nie powiem, że Adamsów, bo ci by zdążyli. W sensie polecieli. Nie zapomnieliby torby.
Czyli kupiliśmy godzinę temu bilety na kolejny lot, ale nie ma miejsc, więc czekamy. Może łaskawie przebukują nam na kolejny lot, a wtedy się robi cienko z czasem w Krakowie
Lot, tak.
między Krakowem a Antalią, bo tam z czasem w Krakowie
Lot, tak.
między Krakowem a Antalią, bo tam jest taki system, że my musimy, jak przylecimy do Krakowa, odebrać bagaż i znowu go nadać, czyli wszystkie te procedury z procedurami bezpieczeństwa, więc robi się trochę cienko z czasem. I jeszcze daj Boże, żeby tamten następny samolot nie był opóźniony. Na przykład, co się dzieje. Jesteśmy już w drodze do samolotu. Udało się jednak z tym boardingiem. Trochę niepotrzebnie panikowaliśmy, ale to nie my tym razem. I teraz jeszcze tylko jest małe zamieszanie, jeśli chodzi o miejsca, bo nie siedzimy razem. Chociaż po dzisiejszym może to i lepiej.
Na pewno. Specjalnie tak zrobiłem. Pani mówi około siebie? Nie. <laughs> Co pani zwariowała?